dziesięć kepsów leży i jakby oni czekali na ludzi, nie?
A, no to smacznego. Patrzcie, tak to wygląda.
Ty, a jakiego? Smacznego.
Wygląda bardzo podobnie jak w Tendurze. Taki sam placek jest.
No, wygląda tak samo. Ty, czemu ja mam taką pałę chłopie dużą? Ty masz taką dużą?
Nie, bo ty babę wziąłeś, tak?
Nie no, ja wziąłem X L-a.
To ja też wziąłem X L-a. Ale naprawdę wziąłeś X L-a?
No tak, serio. No, X L. Zapła- tylko ja zapłaciłem czterdzieści trzy. A ty?
Jak czterdzieści trzy?
To ja mam paragon. To było moje, tak? czterdzieści trzy.
Nie, ty baba size wziąłeś. To ona ci dała największego.
O kurwa. A ty ile zapłaciłeś?
Ja X L-a wziąłem, ja zapłaciłem z kolką czterdzieści pięć, a ko-, kola siedem złotych, czyli trzydzieści osiem zapłaciłem.
A z kolką. Zajebiście, ja mówię X L, a ona mi daje babę, kurwa. Ja mam babę, opierdolę.
Ej, a na pewno wziąłeś nasze zamówienia?
No czterdzieści sześć i czterdzieści siedem to jest sto procent.
No jak zobaczyłem, jaką masz dupę, to ci dała dużego kebaba.
Dobra, smakuwa. Ty, najwie- y, z- zrobić największego gryza?
Smakuła. Hmm?
Ile pomieszczę, myślę, w ryjcu?
A masz, masz pojemne?
Największy gryz. No właśnie nie wiem. Y, dobra, raz ugryzę i zrobimy największego gryza, bo teraz i tak jest sam placu.
I takiego gryza, jak prosisz dziewczynę, żeby dała ci raz ugryźć.
Okej. Ale kurwa ostre, ja pierdolę.
Też, też zobaczę. A co wziąłeś ostry? Lubisz ostre?
Ja wziąłem mieszane. Ja nie pamiętam, co ja wziąłem, kurwa. Ja chyba dostałem pranka. Dobra, największy gryz.
Kurwa, ja skurcz szczęki dostałem. Trochę suchawy ten kebab, tak mi się wydaje.
To ja w ogóle. Ja mam wspólne chyba.
Ale szczerze, bardzo dobry.
Dobry, nie?
Chociaż tendur mi lepiej smakował, lepsze mięso miał.
Ej, a to jest łagodny, tak?
A, ale dobry. Mm.
Ale ja mam mega ostrego, kurwa. A ty masz łagodny?
Siema X Y Z. Ja łagodny wziąłem.
Mhm.
Bo w niektórych kebabach dają właśnie taki fajny sosik, a niektórzy taki w chuj ostry.
Mhm, mhm. Ale w Wawie tylko są takie dobre te kepsy ogólnie. No ogólnie.
No, te kraftowe są dobre.
Hmm.
Warszawa to top jeden pod względem kebabów.
Tak, to prawda, no.
Zwarany. Czemu, czemu tak bardzo ci na tym zależy, jak ta babka ledwo mówi po polsku, kurwa?
Chyba jakąś chrząstkę trafiłem.
Tak? No, no to chuj.
A co, zwarany numer chce?
Ryjowski.
Babeczki?
Tak, on mówi, żebym podszedł i żeby uzyskać numer.
A myślisz, żeby ci dała? Bo ona trochę starsza. czterdzieści coś mi się wydaje.
No przede wszystkim ledwo gada po polsku.
Hmm.
Znaczy tak się wydawała, nie?
Pałeczka, o której masz pociąg.
Mm. Oj, nie wiem, rano jakoś. Dziesiąta chyba.
Dziesiąta?
Mm.
Wstaniesz?
Zobaczymy. <laughs> Dziesiąta wjeżdżam. W sensie no wyjeżdżam w sumie.
Wjeżdżasz, odjeżdżasz.
Mhm. Super streamy. Jedzenie, jeżdżenie dwa H autem. <laughs>
Czyli to, co widzowie lubią. Daję. Czekaj, je- jeszcze jest jeden content, co oni lubią. Był jeżdżenie autem, jedzenie i... I jeszcze jest coś, co było. Ale nie pamiętam co. Muszę sobie przypomnieć.
Tak będzie, Umberek. Tak będzie, bracie.
Nie, nie hulajnogi, nie cwele, nie. Ktoś powiedział, że mamy takie same firanki, tylko inny kolor. I moje włosy zawsze mówią firanka.
Na twoje wozy?
No, że firankę mam. Po prostu zazdroszczą mi fryzury.
O.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Wiemy, o co chodzi.
Hejterzy.
Oni pewnie łysi.
Aha. Nie, palcówka umiesz jeść burgera.
Umiem, no.
To nawiązanie do tego, że jest taki ziomeczek, co pierwszy raz w życiu jadł burgera na streamie właśnie u Meduski.
Okej. Mhm.
dwadzieścia coś lat i nigdy po prostu burgera nie jadł, tak się zdarzyło. Widzowie zawsze właśnie do tego biją.
dwadzieścia coś lat i nie jadł kurwa burgera?
No nie? Pewnie są ludzie na przykład, co do dzisiaj kanapki nigdy nie jedli. I oczywiście nie mówię o tym, że w Afryce.
Może być.
To że normalnie.
Ale mega dziwne ogólnie.
Albo kebaba nigdy nie jedli.
Ale czego to jest kwestia? To myślisz, że są z wioski? Bo kurwa jak mieszkasz w mieście, to jak ty możesz nie zjeść burgera nigdy?
Może wiesz, może nigdy się w rodzinie nie powodziło. Nigdy nie było pieniędzy, żeby wyjść na miasto.
Chyba może. O.
Nauczony, żeby jeść w domu. Tak obstawiam.
Mhm. Mhm.
O, niektórzy gówna nie jedli nigdy, na przykład ja. Nigdy mi się nie zdarzyło spróbować.
Nie, to ja też nie.
Też nie?
Gówno akurat nie.
Albo o tym nie wiemy.
Chyba że ktoś mi wjebał do jedzenia, no to może być inaczej. Nigdy w W A nie byłem. Ja polecam jako turysta. Zajebiste to jest. Mi się podoba mi się, nie?
Dlaczego tu chusteczek w ogóle nie dają?
No właśnie ja też bym coś tu ogarnął. Dobra, ja wstanę, co?
No tu nigdzie nie ma. Skąd ty chcesz się wziąć?
Ta, ta mocno. Safe?
Gościu, jak nie wioski, to byś nie jadł mięsa i chleba. No tak. Generalnie ogromny jest y, ten. Pierdolę mu ostrego sosu. Generalnie ogromne są y, te rolnictwo w Polsce rozwinięte i w ogóle. Bardzo dużo to jest. To ten naan kebab? Nie, to jest Baba Craft. O, dzięki. To jest Baba Craft kebab.
Ile już jest streamek? Dwie i pół godziny?
No, zaraz, zaraz koniec, zaraz wolne, bo już się, żeby się nie przepracować. A ile średnio twoje streamy trwają na TikToku?
No kurwa, z dwie godziny.
O.
W sensie, jak jestem w chacie, to siedzę długo. Ale jak jestem na mieście, no to ja ciągły gaz jakby. Ja biegam po mieście praktycznie, tak szybko chodzę. To już ciągle coś robię i się męczę już po prostu. Tak po dwóch godzinach już mam pompę, nie?
O dobra, spoko Kamilek, jak coś to pisz.
Dzięki Messi, dzięki bratku. Czy ja miałem ten sos tutaj?
No, mówię przecież, że sam ostry wziąłeś.
Sokole oko.
Co kurwa?
Sokole oko, kurwa. Ale zjem to.
Sokoły, sokoły to ty masz komin.
O!
Pali? Będzie piekło dwa razy pewnie to.
O.
Kałowe oko. Ej Taha, a ty chcesz wpaść na miasto dzisiaj wyjść, czy nie?
A ja to są twoi znajomi czy widzowie?
Znajomi.
Mhm.
Znaczy, niektórych poznałem przez streamy, na przykład Zombiego.
Mhm. Okej.
Zombie to jest ciekawa historia, bo go poznałem przez innego ziomeczka, co streamował. A po prostu zombie zaczął do mnie na streamy przyjeżdżać, jak miałem po osiemdziesiąt siedemdziesiąt widzów.
Okej.
Zaczął do mnie z wódą zawsze przyjeżdżać.
Aha.
Przyjeżdżał do mnie na streama z wódą i zawsze piliśmy wódę.
Aha. Aha. Taka piękna przyjaźń.
No i tak to było, no.
Fajnie.
Czyli Zodu? Ha. A widzisz, da się no. Da się z widza zostać czyimś znajomym, no.
O.
Niejednokrotnie już takie przypadki były.
A ty jak się z Frankiem poznałeś ogólnie?
Mm. To taka trochę dziwna historia.
Aha.
Była taka akcja, że wiesz, my takie podobne zainteresowanie mieliśmy. Ja już kilka razy opowiadałem.
Mhm.
Ale spotkaliśmy się pod przedszkolem kiedyś. Bo to było tak, że po prostu podjeżdżaliśmy pod przedszkole. No ja sobie lubiłem, wiesz, tam spoglądać na, jak się dzieci bawiły z lornetki. I pech chciał, że zapomniałem lornetki. Ale właśnie Franek też co jakiś czas podjeżdżał sobie i akurat miał przy sobie lornetkę. Więc spytałem się, czy mi pożyczy, razem sobie dzieci oglądaliśmy i, i tak się poznaliśmy. Po prostu wspólne zainteresowanie nas połączyło.
Fajne.
A potem się okazało, że jest streamerem i zaczął mnie zaprosić na streamy.
Fajne. Chuj dobrze.
No zawsze. Czysty przypadek. Czyli gorszy niż Tendur, ale też spoko? Tak. Gorszy niż Tendur, ale też bardzo dobry, bo czuć, że kraftowy. Takie siedem osiem na dziesięć moim zdaniem.
Dobre to jest. Fajne. Jestem ciekawy, ile to ma kalorii właśnie taki jeden taki.
Dużo. Przez sos. Warto spróbować samemu i ocenić. Dla mnie dobry. Na pewno będę wracał. Po poznaniu Zombiego przez streamy miałeś ochotę skończyć streamowanie? <laughs> Nie. Weź na całą E P box stop krzyknij. No widać, że widz TikToka Messi.
On tak napisał, Messi?
No, no.
Messi, uspokój się.
Doszło mnie, słuchaj, że cię dzwoniłem. Leon, po co do mnie dzwoniłeś?
Dobra, jestem git.
Ja też. Tata, byłeś na diecie? Dalej jestem, ale nie na weekendy, to wiesz.
Co sądzisz o tradingu?
Trading to jest y, krypto czy coś? Czy co to znaczy?
To jest ta giełda chyba, nie?
To co?
Ta giełda.
A, giełda. Okej, ja, nie, ja właśnie nigdy w tym...
Chyba. Nie, tak nie wiem.
O kurwa, InStreamly! Klikajcie w link na czacie, klikajcie w link na czacie, widzowie, w InStreamly. To zarobię za jedno kliknięcie, grosz zarabiam. Więc klikajcie.
Ile tych tych? No trochę wyjąłem.
Jest no darmowe, w sensie zapłacić za kebaba, to...
No. Ej, Rosmarty nie. Messi to nie U F C.
Jak to Messi U F C nie rozumiem?
Nie, nie, bo mam też widza U F C, który się nazywa i mam Messiego. Jeden...
A, że dwóch takich widzów, takich najbardziej znanych czy coś.
Tak, tak. Nie, no w sensie wiesz, że na pewno...
Najbardziej kojarzonych społeczności.
Tak, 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 tak.
Okej.
Piszą głupoty zawsze i się wyróżniają tym.
O, piszą głupoty, to u mnie takich nie brakuje na czacie, nie?
No.
Kurwa, co drugi, kurwa, głupoty pisze.
Nie kupiłem chusteczek, były za darmo. Jakbym kupił, to bym nie miał tak dużo, nie?
On herbatę do kebaba kupił. Nie, za darmo dali.
Za darmo.
Na przykład Jacek Marcinkowski, no.
Ale mi, ryjca mi wypaliło strasznie.
Kto K W? Kurwa, co druga osoba na czacie to przecież takie głupoty pisze, że to szkoda gadać. Żebym komuś ten czat pokazał, co przychodzi obok, to by się zesrał.
<laughs> No.
Dobra, jedziemy widzowie do Auchan i kupujemy seteczki teraz.
A blisko jest tu?
Tak, no to jest pod moim domem. dziesięć minut stąd i do mojego domu jest stamtąd dwie minuty.
A.
Znaczy no bez, bez korków.
To my już jesteśmy tak blisko ogólnie?
No, no tak, dlatego tu pojechaliśmy, bo to w miarę po drodze było.
Mhm.
I omijając korki.
Klasa. O, ale będzie kurwa dyfer dzisiaj.
A ty masz dużo e, wytrzymałość, e, do, dobrą głowę masz?
No, wydaje mi się, że tak, no. Ale nie chcę tak mówić, bo zaraz, wiesz, jedna zgona po czterech.
Kurwa, nie, nie robiłem dzisiaj ćwiczeń na ten, na przeponę.
Na przeponę?
No, muszę zacząć robić.
Widziałem.
Muszę zrobić.
Tak? Sici?
No, jak wrócimy do domu, muszę zrobić chwilę ćwiczeń.
Okej.
Na, prze, na przeponę i na język.
No ale to jest jakby po... Ej, bo plenisz sobie, tak? To było tak, czy nie? Na co to jest? Na język.
Yy, na język, żeby mm, lepiej głosem operować, żeby właśnie się nie jąkać, żeby, yy, żeby wiesz, żeby po prostu lepiej operować.
A żeby się nie jąkać, o właśnie, bo mówiłeś na streamie.
Yy.
Lepiej się wypowiadać, tak? O to chodzi?
No tak mi powiedziała ta, wiesz, nauczycielka od śpiewu.
Okej, rozumiem. Okej.
Że ponoć trzeba ćwiczyć język i dzięki temu łatwiej będzie śpiewać.
A bo ty na śpiew jeszcze chodzisz.
Znaczy, no nie chodzę, ale będę nutę nagrywał i, i po prostu na jedną lekcję wynajęli mi babeczkę od lekcji śpiewu.
Ale operowy. A.
I jadę do niej właśnie w przyszłym tygodniu i muszę zacząć przez ten tydzień trenować właśnie przeponę i język.
Fajnie. Okej. Okej, okej. Fajne.
Wiesz, trzeba nowych rzeczy próbować, tak?
Tak, fajnie, fajnie.
A skoro mi już to ogarnęli, to...
Spoko.
Dobra, lecimy.
Jazda. Dziękuję bardzo za posiłek, widzowie.
Jazda, jazda.
Dzięki, że z nami ten spędziliście kolację.
A pomodliłeś się przed posiłkiem?
Jaka była No właśnie nie, kurwa.
No i chuj.
A ja się nie modlę przed, przed odcinkiem nie.
No to będziesz przeklęty. Będziesz teraz przeklęty.
Ale ogólnie się modlę. Dzisiaj się modliłem już kilka razy.
Tak?
Ej, strasznie się najadłem.
Strasznie się najadłeś?
Ten X L, jak on się nazywał?
O, baba.
Baba, co? No, on nie był za fajny.
Nie był za fajny, że co, za duży?
Za duży.
Dlatego ja...
Czuję, czuję jak on we mnie wchodzi, wiesz o co chodzi?
Dlatego ja X L-a wziąłem, a właśnie tobie źle sprzedali. <laughs>
No.
Co ty, tackę wyrzuciłeś?
Nie, jest fajnie.
A. <laughs> Dzięki. Do widzenia. U, a ja fajnie zapachniało przy wyjściu, takim słodkim czymś.
Fajnie. Tak, tak.
Chyba deserkiem.
Najpierw się wychodzi, Jacob.
<laughs> Chłopco blokuje mu przejście. Trzeba było wyciągnąć rękę, żeby ci dał pieniądze za przejście. Kurwa, ale chujowa pogoda jest. Ja pierdzielę.
Kurwa mnie to właśnie, bo jakby była pogoda, chłopie, od razu miasto.
No. Do pizdy jest. Ej, ktoś napisał siemanko Palczak. Mateusz Buli. Znasz?
Ja Mati, tak, to jest mój widz.
O, pozdro, ty, już trzech widzów od ciebie jest. Czterech, cztery. Kurwa, całe mam buty w wodzie. Jebana, jebana, po, w ogóle od rana napierdala.
Cały dzień, nie?
Cały boży dzień, no sz, kurwa, ile on może padać?
Dajesz ten ten?
Szczerze. Ty srasz tym dupskiem.
No.
Tak, zobaczę za ile, e, ile